Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy znowu w Fortnite'cika, a w coś by innego. Yy, oczywiście sobie normalną chyba gierkę dzisiaj zagramy, bez żadnego challenge'u. No i co? Mm, mam nadzieję, że się denerwować nie będę i że wyjdę królewsko i, ze, i że zdobędę królewskie zwycięstwo. Polecimy sobie może na jakąś nową miejscówkę. A, ryzyk fizyk. Pewnie tam mnie zabiją i strasznie się zdenerwuję, ale, ale co? Nie wiem. Tragedia. Mam nadzieję, że nikt mnie nie pokona. Jedna osoba? Nie, dwie. Najgorzej. Ten typ mnie zaraz zabije. Gdzie on? A! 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 Mhm. Nie wiem, dlaczego ten boss nagle zaczął do mnie strzelać. Nie wiem, ja nie tego nie wiem. Ja nie rozumiem Fortnite'a. Kurde no. Chciałbym jeszcze tam zlikwidować tego typa. Kolejnego, co tu był. Jezu, czemu się tu tak... Dobra. Gatekeepera? E, daj mi. Dobra, mamy Gatekeepera. Jest okej. Jest okej. Okay. Ten przycisk. Mhm. Dobra, chyba mogę bić tego bossa. No. Mam nadzieję, że ten typ, co tu nagle mi nie, nie wyjdzie zza rogu. Mam taką nadzieję. Dobra, gdzie jest ten boss? Gdzieś tu był. Gdzie jest ten boss? Słyszałem, jak się...
Ty, żeby on mnie tą rakietnicą swoją nie zabił, nie? Dobra. W ogóle się zdziwiłem, że tu prawie... Typ. Typ. Drugi. U, ale dostał heada! Ale dostał! Ale dostał! Współczuję. Wcale nie. Znaczy co? Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra. E, I dynietnicę wezmę za to. Jeszcze coś do leczenia. Dobra, za to. Za to wezmę to. Czy mamy jakieś zadania? Czekaj, nie, to przycisk. E, czy mamy jakieś ogólnie zadania? Takie od tego Halloweenu, nie? Zdobądź punkty doświadczenia. No dobra, no. Pokonaj dystans, dystans z rywem z zaświatów. Aha, to muszę lecieć na zaświaty. Zniszcz toalety. Gdzie są toalety? Wiem, że jedna toaleta jest gdzieś... Gdzieś... Gdzieś tutaj? Gdzie za... O, tutaj chyba jest jakaś toaleta. I na pewno, chyba na pewno jest jeszcze gdzieś tutaj. Ale najpierw polecimy tutaj. Dobra, otwieram tę skrzynię. O, piła. To za co mogę wziąć? O, nie biorę tej piły. W poprzednim meczu to nie na nagraniu, ona mi tak strollowała grę. Jeszcze jakby tam był samochód. To w ogóle burza mnie goni, ja nie wiem. Przetrwaj kręgi burzy, to będzie proste zadanie. Tak mi się coś zdaje. No bo co to ma być ten? Przetrwaj kręgi burzy. O, jest samochód! Jest samochód. To bardzo dobrze. Zobaczę w ogóle, czy tam e, będzie ten kibelek. Proszę, żeby był, proszę, żeby był, proszę, żeby był. Jest? Jest! Niszczę, niszczę. Ty! Tego się... Może od drugiej strony da się to zniszczyć, nie wiem. Tego się nie da zniszczyć! Zniszcz toalety. Chyba o takie chodzi, no. No a jakie toalety inne, no? Nie wiem.
Chyba że normalnie to, ale ta kibelek, nie? Taki ten. A nie to i to. Nie wiem, może, tylko są w ogóle takie. Chyba ta. No, chyba muszą być, no. Jak tego się nie da zniszczyć. Lecimy na zaświaty. Bo tam e, mamy to zadanie pokonaj. E, jak to było? Pokonaj e, dystans ze zrywu z zaświatów? Chyba jakoś tak to było. E, typ, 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 typ. Pa, pa, pa. Kurde no. Dobra, ryzyk fizyk. Lecę tam, pewnie jestem przekonany, że zginę. Nie trafiłem, ale teraz trafiłem heada. Dobrze. O to chodzi, ta nowa... Ja lubię tę nową pompę, jest fajna jest, naprawdę. Ziu, ziu, ziu. Leczonko, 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 leczonko. Oki. Oki, doki. Oki, doki, doki, oki. Lecimy do tego. Do mojego samochodu. Dobra, jeszcze z, z, zaświaty ma, na szczęście są jeszcze w strefie. Top dwadzieścia osiem jest, kurde no. Ale może to wygram, może to wygram. Jestem już blisko. Brum, brum. O, dobra, i teraz zaświaty. Pokonujemy dystans. Trzeci. O, już mamy dwieście. Teraz tylko pięćdziesiąt. Jest! Jest, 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 jest. Czekaj, weź mi to odznacz. Jakie mamy jeszcze zadania? Zlikwiduj graczy. No to takie proste, to nawet nie muszę się starać. I przetrwaj kręgi burzy. Kurde no. Eee! Jezus, czemu? Mi się coś zbugowało. Nie mogę się ruszyć. O, już mogę. Ogram go na mózg. Twarda bania.
Hop. Hop. Ostatnia szansa na heada. I dostał. Dostał heada. Ej, ja z tej pompy chyba same heady walę. Kurde, no. Dobrze. Właśnie, jakby mi się tak, yy, jak widzicie takie coś czarne na ekranie, o takie, o takie, o, takie znikania, to to jest tak, yy, czy sprawdzam, czy się nagrywa. Na przykład teraz, o nie? Sprawdzam, czy dźwięk jest, czy się nagrywa. No teraz się nagrywa. Jak zrobię cięcie, też sprawdzam, czy jest na pewno cięcie. Nie tak, Kacper. Okidoki. Dobra, może to wygram, nie? Mam duże chyba szanse, nie? Ale w sumie, tak sobie teraz myślę, że ja przecież mam zadanie, yy, żeby zlikwidować graczy dwudziestu, nie? Już mam zrobione pięciu. To czemu ja nie chodzę tam, gdzie się strzelają, nie? I zamiast już od razu robić te zadanie, to tak będę je robić tak o, nie wiem, tak po prostu jak będzie gracz przy mnie. Trzeba się ten strzelać w sumie. Nie wiem. Jestem pokręcony. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Będzie head. Nie, nie ma. Jest, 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 jest. Leżysz. Mówię, z tego mi same głowy tylko siadają. Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak, naprawdę. Ja nie wiem, ja jestem jakiś chory chyba. Ze same głowy mi z tego siadają. A jak się nie odzywam, to znaczy, że jestem bardzo skupiony, więc wiecie. Chłop niby takie chciał mnie chyba już zastraszyć, że tak potrafi edytować ten, ale ja chyba lepiej. Ty, ktoś w ogóle tutaj wyrzucił medalion Duma. Chyba zginął. To pewnie będzie jakiś trap. sto procent. A nie! On był medalioniowcem! A nie, to on nie był. On po prostu zabił typa, który był. Dobra, zostawiam ten rewolwer. Pogram sobie tymi halloweenowymi. W ogóle moje bronie, bronie, którymi mogę zadać tak H P, to są wszystkie legendarne w ogóle, co nie? To jest dziwne.
Obok mnie jest medalioniarz. On jest na wyspie pewnie. Ale dobra, nie będę leciał, nie będę. Chyba że... Aha, już nie da się tym czymś wysoko polecieć. Miotłem miał. Wezmę za ten jetpack ryzyk fizyk. Ej, kolejny medalion. To też pewnie będzie trap. Tu leży. No tak samotnie, no to, to jest trap. A może jednak nie. Nie wiem. W ogóle jakie ja mam? Od tego i od tego mistera. Tak? I czemu mi wystrzeliło, ale nie naboi, nie to. Nie wiem, nie lubię tego medalionu, nie, ale tego z mm, niewidzialnością. Top siedem jest. Ja, y, ja tutaj lecę sobie do strefy. I musimy zająć pi- jako pierwsi tę strefę. Tam się gdzieś strzelają. Miotła. I... Blisko, widzę, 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 widzę. Może niech się nie zabiją. Albo zobaczę to, ile zadaje to coś. Nie, oczywiście, jak zawsze nie trafimy. No czemu to nic nie mogę trafić z tego? Heada kolejnego zadałem. Chciałem się z nim pobawić. No czemu ta niewidzialność głupia? Top trzy. Nie, ja wyrzucam. Chociaż nie, no nie mogę wyrzucić, bo zaraz tu oni przyjdą i będą wiedzieli, gdzie ja konkretnie jestem. Nie, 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 nie lubię tego medalionu. Ale mówię, z tej pompy tylko heady, teraz też head. Głowa wciąż tylko. A w ogóle, nie wiem, chciałem spróbować tego R P G a. Nic mi z niego nie idzie, ja nie wiem, co się dzieje. Top trzy. Top trzy, top trzy, top trzy. Przestraszyłem się, czy mi się to nagrało w ogóle. Dobra. Ale gdzieś leci lotnią. Head i kolejny head. Nie pytajcie.
Ja sobie zajmuję strefkę. I idę sobie na kucaka. Wszystko ładnie przeładowane. Tararara. Top dwa, może to wygram, może nie. Mam nadzieję, że tak, nie? Ale w ogóle... W... Nie wiem. Ja bardzo polubiłem tę pompę, naprawdę. Ulubiona pompa tego sezonu to jest. Co z tego, że ma taki mały celownik? Same heady mi z niej siadają. Ja nie wiem, czy ja tam czegoś nie widziałem. I się nie ruszało ogólnie. Nienawidzę tego medalionu. A przecież teraz nie wyrzucę, bo będzie wiedział, gdzie jestem. W ogóle strefy nam nie dało, a raczej mi. Mam nadzieję, że on nie jest w strefie. A tutaj byłem przed sekundą. Coś słyszałem. Piłę łańcuchową, jak ktoś odpalał. On tam chyba jest. Widzę go. Tam. A nie, to bot. To boty. Bo tutaj jest ich ta baza. Gdzie on może być? Gdzie on może być? A może on gdzieś tutaj jest? O, tutaj. Nie wiem. Nie mam w ogóle pomysłu, gdzie on może być, szczerze mówiąc. Ja mam chyba w ogóle z jakimś botem to i ten bot nie wie, co ma zrobić ze swoim życiem chyba. Tak mi się coś zdaje. Naprawdę. Nie wiem, że on zginie zaraz od burzy, czy coś tego typu. O, krzaczek jest idealnie w strefie. A co mi szkodzi, jakbym sobie fajnie, ładnie pokampił. Ile trwa odcinek? siedemnaście minut. Typ. To nie jest bot, bo buduje. Ty, zapomniałem, że on mnie przecież tak czy siak widzi. Nie, jest! Wygrałem łatwo! Łatwo z takimi. Jezu, ale i byłem pewien normalnie, że on mnie już zabije, naprawdę. Łatwo, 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 łatwo. W sumie nie tak łatwo, ale fajnie, fajnie, wygrana, wygrana, wygrana. I co jest? Coś mi się... Co jest? Co jest? Coś się bugowało? O, dobra. Fajnie, wygrana!
Co dostaliśmy? Jakiś plecaczek. O, ekran wczytywania halloweenowy z chęcią założę. No i kurde, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. O, już cztery nagrody. Zniszcz toalety. Niestety nie wiem, o jakie to toalety konkretnie chodzi. Hmm, nie wiem, nie wiem. Zlikwiduj gracz. Kurde, no. Fajnie, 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 że wygrana. Tytuł tego filmu to będzie coś, nie wiem. Wygrałem, y, albo nie wiem, y, y, nowa pompa jest, y, nie wiem, nie wiem, jak nazwę ten film. Może nowa pompa jest prześwietna. Albo nie wiem, nowa pompa jest najlepsza. Sta- y, same głowy nią trafiam, czy coś tego typu, nie? W nawiasie. Nie wiem, nie wiem, jak to nazwę, ale ogólnie y, ja już się z wami pożegnam, bo film już trwa prawie dwadzieścia minut. Y, Prawie dwadzieścia minut, piętnaście sekund do dwunastu minut. A więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na tym kanale. Yy, chcę się rozwijać, tak? Mm, Nie dużo mam subów, nie dużo wyświetleń, a więc dziękuję wam, że z- oglądaliście. No i co? Trzymajcie się, cześć!